Tak, żeby nie zrobić sobie problemów, to na pewno nie spożywamy alkoholu publicznie. Także są do tego specjalne miejsca wyznaczone, hotele, będą strefy kibica. Mężczyzna nie powinien pierwszy podawać kobiecie katarskiej ręki, to ona musi wyjść z inicjatywą.
Wielu kibiców tutaj przyjedzie i będą na pewno szukać tego złocistego trunku, żeby się napić. Powiedz proszę, co muszą zrobić, żeby skosztować tutaj w Katarze?
No i tak samo inne kobiety muszą dostać takie pozwolenie od swojego sponsora. To jest to może...
Czyli mąż to sponsor jakby tutaj.
Tak.
Do Mistrzostw Świata Katar 2022 zostało zaledwie kilkadziesiąt godzin i właśnie w ciągu tych kilkudziesięciu godzin kibice z Polski będą przylatywać do Doha, ale są Polacy, którzy już przetarli szlak w Katarze. Jedną z takich Polek jest Monika, z którą sobie za chwilkę porozmawiam. Dzień dobry, Monika.
Dzień dobry.
Powiedz na początek, jak długo tutaj już żyjesz, jak długo mieszkasz w Katarze?
Już prawie 2 lata. Przyjechałam ze względu na mojego męża, który dostał tutaj pracę, a ja później już zaczęłam szukać pracy tutaj, będąc na miejscu.
Jak przyjeżdżają obcokrajowcy z Polski czy też z innych krajów, to w jakich profesjach najczęściej pracują?
Wydaje mi się, że wiele osób pracuje tutaj jako inżynierowie, także w przemyśle gazowym. Później mamy Qatar Airways, który jest dość popularny również wśród Polaków. No i są inne firmy takie rządowe, dla których też Polacy pracują.
Powiedz mi, bo jak się chodzi po ulicach Doha, ale też wokół Doha, bo to jest wszystko ogromne, to wszędzie widać bogactwo. Tobie tak się rzuciło to na samym początku, kiedy tutaj przyjechałaś, wow, jak tutaj jest wszystko duże, jak tutaj jest wszystko bogate?
Tak, oczywiście. Na początku jak się przyjeżdża, to takie pierwsze wrażenie to jest oczywiście pogoda, która jak się wychodzi z lotniska, już lotnisko jest olbrzymie i robi wrażenie. I jak się z niego wychodzi, to właśnie uderza nas to gorąco, no a później to właśnie to, że wszystko jest olbrzymie, nowoczesne, że te budynki są zadbane i nowe, no i także, że miasto jest dość czyste, ale jeszcze dużo się tutaj buduje.
Powiedz mi, na co powinni zwrócić uwagę polscy kibice, którzy tutaj przyjadą, na co muszą uważać?
No to tak, żeby nie zrobić sobie problemów, to na pewno nie spożywamy alkoholu publicznie. Także są do tego specjalne miejsca wyznaczone, hotele, będą strefy kibica i inne miejsca. I tam jak najbardziej możemy spożywać alkohol, ale publicznie już <laughs> staramy się nie spożywać tego alkoholu. No i także kobiety powinny zasłaniać kolana i ramiona. Tak samo mężczyźni raczej kolana i ramiona powinni zasłaniać, ale na to już się tak nie zwraca bardzo uwagi, tym bardziej, że jest tutaj mnóstwo kibiców z całego świata teraz, więc to nie będzie tak egzekwowane.
Ponadto nie fotografujemy ludzi bez ich zgody. To jest taka zasada, nie każdy to lubi. Myślę, że można zapytać, czy można zrobić zdjęcie i to nie jest problemem. No i jest taka tradycja tutaj, że mężczyzna z Kataru nie poda pierwszy ręki kobiecie ze względu na szacunek, ale jeśli kobieta wyciągnie rękę, to on już jak najbardziej poda tę rękę. No i tak samo mężczyzna nie powinien pierwszy podawać kobiecie katarskiej ręki, to ona musi wyjść z inicjatywą.
Wspomniałaś o piwie. Wielu kibiców tutaj przyjedzie i będą na pewno szukać tego złocistego trunku, żeby się napić. Powiedz proszę, co muszą zrobić, żeby skosztować tutaj w Katarze?
To w każdym hotelu jest mnóstwo restauracji i one będą serwować alkohol, serwują cały czas i tam też można znaleźć dużo promocji, także na przykład jest happy hour i wtedy mamy to piwo tańsze, bo wiem, że też wszyscy patrzą na te ceny tutaj alkoholu, które są troszeczkę wyższe. No i strefy kibica też będą sprzedawać alkohol. Nie wiem, czy wszystkie, ale tam również będzie piwo. Tylko tam już może być troszeczkę droższe i już pewnie nie ma <laughs> happy hour. A my jako mieszkający tutaj mamy takie licencje na zakup alkoholu, także <laughs> my nie musimy się tym martwić.
A powiedz, z jakimi pieniędzmi, z jakim wydatkiem trzeba się liczyć? Ile to będzie w przeliczeniu na złotówki? Może to będzie łatwiej.
Myślę, że około 40 zł, 50 zł. Jeśli chodzi o happy hour, to za 30 zł, albo są na przykład wtedy jakieś 4 litry za cenę 100 zł. Także można znaleźć oferty, także, no ale jest troszeczkę drożej niż w Polsce.
A powiedz mi, co grozi za złe zachowanie na ulicy? Na przykład, nie wiem, picie alkoholu na ulicy, czy jakieś inne rzeczy, o których mówiłaś, że są niewłaściwe tutaj.
Znaczy, wydaje mi się, że pierwsze co to ktoś nam zwróci uwagę i poprosi nas o to, aby zmienić swoje zachowanie, tak? Oni na pewno nie będą reagować tutaj od razu z jakimś aresztem, ale jeśli ktoś będzie stawiał opór, to myślę, że wtedy może dojść do takich sytuacji. Z mojego doświadczenia i z tego, jak widzę, jak zachowuje się ta policja i służby bezpieczeństwa, to są bardzo mili, po prostu zwracają uwagę, proszą o coś, proszą, aby zmienić to zachowanie, czy może wrócić do strefy kibica z tym alkoholem. Także nie wydaje mi się, żeby doszło tutaj do jakiegoś skandalu. Jak będziemy przestrzegać reguł, no to nic się nie wydarzy.
Powiedz mi, jakie są twoje doświadczenia, bo mówisz, że jesteś tutaj 2 lata. Dużo czasu. Czy przez ten czas zdarzyły ci się jakieś nieprzyjemności?
Nie, właśnie nie, nigdy. Na odwrót, właśnie wszyscy są pomocni, wszyscy jak tylko widzą, że zatrzymasz się czasami na ulicy, wiesz, żeby sprawdzić nawigację, to od razu ktoś podchodzi i pyta, czy trzeba pomóc. Jeśli czasami spaceruję gdzieś, to tutaj jest dużo tych wózków golfowych, które tak podwożą ludzi, to często zatrzymują się i pytają, czy podwieźć gdzieś, czy faktycznie wolę po prostu iść Tak samo w kolejkach kobiety są tutaj przepuszczane często w bankach czy w innych instytucjach. No i wydaje mi się, że ludzie są bardzo sympatyczni. To nie jest tak, że są zamknięci i wiesz, reagują na nas jakby Europejczycy <laughs> czy coś w tym rodzaju. Wydaje mi się, że to jest zupełnie na odwrót. Nie spotkało mnie tutaj nic złego, także nie mogę nic takiego powiedzieć.
Wiesz co, bo może się wydawać, że jest to kraj o zupełnie innej kulturze, wiadomo jakiej kulturze i tutaj kobiety mogą mieć trudniej, a jednak mówisz, że nie jest tak źle.
No dokładnie, jest na odwrót. Znaczy, prawda jest taka, że mój mąż musiał mi dać pozwolenie na pracę i na prowadzenie samochodu. I dla niektórych wydaje się to bardzo dziwne i jak tak można, ale myśmy decyzję o przyjeździe tutaj podejmowali razem, tak? Jesteśmy partnerami <laughs> w tym wszystkim, także dla mnie tutaj nie było żadnej dyskusji, również dla niego to było jakby po prostu dla niego ten podpis to była formalność, tak? To nie było tak, że on mnie pytał, czy albo zastanawiał się nad tym. No i tak samo inne kobiety muszą dostać takie pozwolenie od swojego sponsora. To jest to może...
Czyli mąż to sponsor jakby tutaj.
Tak. Ja przyjechałam na jego, jakby na wizie rodzinnej, czyli on jest jakby moim sponsorem.
A ty nie możesz być sponsorem męża.
Mogłabym. Gdybym ja miała pracę jako pierwsza i on by przyjechał na mojej wizie, to ja jestem jego sponsorem. I tak samo dla mojego męża sponsorem jest jego firma. To jest po prostu taki jakby opiekun, który widnieje w ID. Także w moim ID widnieje, że ja jestem panią domu. Mimo że pracuję <laughs> zawodowo, to zostałam na jego wizie, na jego właśnie tym, że on jest moim sponsorem. Mogłabym zmienić na moją pracę, ale nie było dla mnie potrzeby. Mhm.
Powiedz mi, bo chcę pytać o te konsekwencje, czego kibice powinni się tutaj wystrzegać. Co by się stało, gdybyś wyszła w spódniczce przed kolana na ulicę, po prostu przejść się?
Szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że nic, bo widuję ludzi, którzy tak chodzą i może nie wpuszczono by mnie do niektórych instytucji i zostałabym zawrócona. Mojego męża kiedyś zawrócono z jednej instytucji państwowej, bo miał właśnie spodenki nad kolano, także musiał wrócić. Może też szpitale mogłyby na to zareagować, ale tak, żeby przejść się po ulicy, to moim zdaniem nic. Nie chcę zachęcać też, bo każdy może trafić gorzej lub coś się może wydarzyć. Zasady są takie, jakie są. Powinno to być jednak do kolan, ale nie wydaje mi się, żeby cokolwiek się stało złego.
Czy są tu jakieś miejsca, gdzie kibice mogą pójść na jakąś imprezę, potańczyć?
Tak, jest dużo klubów właśnie też w hotelach i one też są takie kluby na plaży i są w środku i tam jak najbardziej można <laughs> mieć fajną imprezę.
Powiedz mi, jak duża społeczność polska tutaj jest? Czy wy się trzymacie razem?
Tak, są organizowane jakieś spotkania. Ostatnio był Dzień Niepodległości zorganizowany w ambasadzie, później Bieg Niepodległości, który zorganizowała Szkoła Polska i myślę, że to jest około kilkaset osób. No i teraz się trochę organizujemy na grupie na Facebooku właśnie na mecze. Pamiętam, jak Iga Świątek grała i zresztą wygrała tutaj. Było bardzo dużo kibiców, miała super doping, także miejmy nadzieję, że <laughs> teraz również.
Jeszcze tak na koniec cię zapytam, jeżeli ktoś się jeszcze waha, czy przyjechać, czy nie, to co byś mu powiedziała?
No, ja bym powiedziała, żeby przyjechać i zobaczyć, bo jest bardzo dużo negatywnych komentarzy, jest bardzo dużo takich może obaw i ja bym chciała, żeby ci ludzie zobaczyli, jak to wygląda naprawdę i wtedy dopiero zaczęli oceniać i wtedy można komentować i można mówić o wszystkich negatywach, ale trzeba być, żeby zobaczyć.
Zatem skoro Monika zaprasza tutaj do Kataru, to i ja zapraszam, przyjeżdżajcie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Będzie na pewno dużo emocji, a ten, kto się chce napić złocistego trunku, też pewnie znajdzie drogę, żeby go jakoś tutaj odszukać. Dziękuję bardzo za ten odcinek. Do zobaczenia.